Cześć, tu Dominika. Zapraszam Cię na nowy odcinek podcastu Ważne. Rozmawiam w nim o problemach społecznych, emocjach, ludziach i ich historiach. Moi rozmówcy i rozmówczynie wyjaśniają nam wszystko od początku i prowadzą nas za rękę nawet przez najbardziej zagmatwane zagadnienia. Podcast Ważne istnieje dzięki patronom. Jeśli chcesz do nich dołączyć, zajrzyj na portal Patronite. Za jego pośrednictwem możesz mnie wesprzeć. Dziś mam dla Was taki krótszy odcinek specjalny. Już wyjaśniam dlaczego. Od dłuższego czasu śledziłam kanał na YouTubie pana Tomasza Klarkowskiego, czyli operatora żurawia wieżowego. Opowiadał on na tym kanale o koszmarnych warunkach pracy, o wysokich temperaturach, o długich godzinach, które musiał spędzić w ciasnej kabinie, o koszmarnych zarobkach. I kiedy oglądałam te filmy, to byłam naprawdę wściekła. Ja wiem, że dużo ludzi jest kiepsko wynagradzana, miliony Polaków zarabiają mniej niż powinni zarabiać, ale wtedy ta sytuacja wzbudziła jakąś moją szczególną złość, dlatego że nie wyobrażałam sobie, że ktoś, kto dźwiga takie tony, od kogo tyle zależy, kto może spowodować katastrofę budowlaną, może mieć tak okropne warunki pracy. Kilka dni temu okazało się, że w magazynie Duży Format ukazał się reportaż opisujący dziennikarskie śledztwo, którego współautorem był Bartosz Józefiak, gość z jednego z pierwszych odcinków podcastu Ważne. Wtedy opowiadał o książce, którą współtworzył. Poświęcona ona była Łodzi. Natomiast teraz postanowił wraz z Marcinem Wójcikiem sprawdzić warunki pracy na budowach. Efektem ich działań jest tekst Strach na wysokości, jak po lipnym kursie i egzaminie zostałem operatorem pięćdziesięciometrowego dźwigu. Początek tekstu brzmi tak, uważajcie. Sprawdziliśmy, jak wygląda praca operatorów żurawi, tych wielkich, kilkudziesięciometrowych molochów, bez których nie stanie żaden budynek. Operator Rafał. Przed egzaminem to może z trzy godziny pojeździłem na dźwigu. Dariusz. Widziałem katastrofy budowlane, po których nie została nawet notatka. Paweł. Słyszysz, rób kurwa. Żuraw jest sprawny i koniec. Bogdan. To jest presja, jak ktoś jedenaście godzin na ciebie przez radio wrzeszczy. Tomek. Przyjrzyjcie się, w jakim stanie są te maszyny i ile jest wypadków. Po tekście opublikowanym kilka dni temu, dwudziestego szóstego marca, po prostu zbierałam szczękę z podłogi i nie mogłam w to uwierzyć. I bardzo, bardzo się cieszyłam, że ktoś podjął temat, o którym tak długo mówił Tomasz Klarkowski. W tej sytuacji nie mogłam się powstrzymać, żeby nie skontaktować się z Bartoszem i nie porozmawiać z nim o tym, czego się dowiedział.
Ja pamiętam, to się zaczęło od konferencji prasowej, którą operatorzy żurawi zorganizowali w Warszawie i to było bardzo dawno temu, bo to była jesień dwa tysiące dziewiętnastego roku, jeszcze przed pandemią. Po tej konferencji prasowej miałem namiary na różnych operatorów i jak oni mi zaczęli opowiadać, mnie najbardziej zafascynował ten element szkolenia. To znaczy tego, że tak łatwo jest zrobić uprawnienia na żuraw. Ja nie mogłem w to uwierzyć, że to jest takie proste. Mówię do mojego redaktora Mariusza w dużym formacie, no to zróbmy te uprawnienia, czy ja zrobię te uprawnienia, przejdźmy tę całą drogę. Zobaczmy i pokażmy, czy to naprawdę jest takie proste, jak chłopaki opowiadają. No i, i redakcja się zgodziła, co jest bardzo ważne, bo te uprawnienia nie są tanie, one kosztują od dwóch tysięcy złotych się zaczynają te kursy przygotowujące do egzaminu. Ja właśnie od początku miałem poczucie, że tu nie chodzi tylko o warunki pracy tych operatorów, co jest ważne i o czym Tomek Klarkowski mówi w swoich filmach, ale tu chodzi też o bezpieczeństwo ludzi pracujących na budowie wszystkich, bo niedoświadczony operator czy stary sprzęt jest zagrożeniem dla każdego, kto pracuje na budowie i dla, w ogóle dla nas, bo to jest strach chodzić w pobliżu tej budowy, jak ma się tę wiedzę, którą ja mam teraz, czyli jak to w praktyce wygląda.
A czego się spodziewałeś, zanim wszedłeś w to sam?
No dokładnie tego się spodziewałem, co przeżyłem. Ja widziałem, jak te kursy wyglądają i dokładnie tak wyglądały, jak chłopaki opowiadali. Chłopaki, dodajmy, z różnych części Polski, czyli z Nowego Sącza, z Ełku, z Warszawy, z Trójmiasta. Ja akurat przeszedłem kurs w Bydgoszczy. No i właśnie to w reportażu jest pokazane, jak on wyglądał, czyli że to była farsa nauki teorii, trzy godziny jakiegoś dyktowania odpowiedzi na pytania, farsa ćwiczeń praktycznych. To, co mnie zaskoczyło, bo na to się nie możesz przygotować z samych opowieści, to był sam ten żuraw. Znaczy ja wchodząc na żuraw pierwszy raz miałem naprawdę w połowie drogi, mówię nie, to po prostu kończymy to, przerywamy to, ja wracam do domu. Wsiadam w samochód i nie będzie tego reportażu, trudno. <laughs> Najwyżej duży format utopii, dużo kasy, a ja nic nie zarobię. Bo, bo to było po prostu straszne. To jest wysoka maszyna, pięćdziesięcio-sześćdziesięciometrowa, tam się wchodzi z dziesięć piętnaście minut po tych drabinkach, tam nie ma żadnej siatki zabezpieczającej. Jak się puścisz tej drabinki, to po prostu spadasz. Ja nie jestem jakoś przesadnie <laughs> fanem sportów ekstremalnych ani wysokości. Wchodzenie do tej kabiny też, one są, albo wchodzisz jakby od góry, albo gdzieś z boku, zawsze jakieś są te, te dźwigi jakoś są tak pomontowane, że to nie wygląda jakoś bezpiecznie i nie, nie, nie jestem pewny, więc to wchodzenie na dźwig było traumatyczne. A drugi moment takiego zdziwienia to miałem, kiedy właśnie byłem samodzielnie i miałem przenosić ścianę i naprawdę się, to też było coś, na co nie byłem przygotowany, czyli taki moment, że ja przenoszę duży ciężar, kilkutonowy, nie mam pojęcia, jak to zrobić, nie mam żadnego doświadczenia i mogę pozabijać ludzi, którzy są na dole. Więc wtedy stwierdziłem, że przerywamy symulację. Znaczy, no my wiedzieliśmy, że mniej więcej w tym momencie przerwiemy i, i ją przerwaliśmy, bo się po prostu bałem.
Czyli spodziewałeś się, że jest źle, ale że dostaniesz jako tak bardzo niedoświadczona osoba jakieś rzeczy do przenoszenia, to tego się nie spodziewałeś.
No nie wiedziałem, że to będzie aż tak proste dostać pracę na budowie od razu po kursie.
Jak tak y, czytałam tekst, to wyobrażałam sobie poziom stresu, który przeżywasz. W sensie y, nie dość, że jesteś osobą, która jakby nie ma doświadczenia z przenoszeniem takich rzeczy, z drugiej strony ktoś ci krzyczy nad uchem, y, że masz natychmiast pracować i przenosić, to po prostu wydawało mi się mega paraliżujące.
No tak, i też to jest doświadczenie właśnie nie tylko moje, tylko wielu chłopaków. Niektórzy przechodzą takie jakby doszkolenie z doświadczonym operatorem, że są z nim w kabinie i on im tam pokazuje. No ale wcześniej czy później przychodzi taki moment, że muszą sami być na tej budowie, a raczej wcześniej niż później, czyli powiedzmy po paru dniach z doświadczonym operatorem, po tym śmiesznym kursie oni, oni muszą zacząć sami pracować, więc to otworzyło mi oczy, jak mi chłopaki opowiadali, że, że jaki to jest stres na budowie, jak właśnie na ciebie tak wywierają presję. Oczywiście budowy są różne, no, to zależy bardzo od tego, na jakim etapie jest budowa, znaczy budowy, które są już na etapie takim powiedzmy kończącym się, czyli nie wychodzą z ziemi, tylko już tam jakaś wykończeniówka, no to tam operator nie ma tak dużo do roboty, ma nawet parę, nie wiem, godzin czasami w ciągu dnia, gdzie ma wolne, ale to są niektóre budowy, a jeśli masz budowę, która wychodzi z ziemi, czyli powstają fundamenty, no to wtedy masz straszny zapieprz i dużo cię poganiają, bo po prostu każdemu zależy, żeby jak najszybciej wyjść z tego stanu, z tych fundamentów, więc wtedy jest duża presja budowy i duża presja operatora, żeby jak najszybciej pracować.
Czy mógłbyś opowiedzieć o tych y, właśnie punktach wrażliwych, jeśli chodzi o ten system? W jakich punktach jakby to wszystko się wykrzacza i nie działa tak, jak powinno?
No więc tu nic nie działa tak, jak powinno. Szkolenia nie działają, bo nie ma żadnych przepisów, które regulują, jak te szkolenia mają wyglądać, więc szkoły sobie robią też, właściwie można nawet bez szkolenia podejść do egzaminu, więc te szkoły sobie robią te szkolenia jak chcą, od sasa do lasa, zazwyczaj tak, żeby było najtaniej, albo tak, żeby najbardziej pasowało pracodawcy lokalnemu. Egzaminy Urzędu Dozoru Technicznego też wyglądają fatalnie. trzysta pytań pisemnych z podpowiedziami odpowiedzi, więc łatwo jest się tego uczyć na, nauczyć na pamięć. No ja rozumiem, jaka tu stała idea za tym, że przy odpowiedziach ustnych jest większa możliwość jakiejś manipulacji, więc testy są pewniejsze, no ale jednak one są źle skonstruowane, jest ich za mało tych pytań. Część praktyczna też jest farsą, bo, bo egzaminatorom nie chce się wchodzić na górę, więc doświadczeni operatorzy pomagają kursantom. Potem jest praca na budowie, która trwa po dwanaście godzin, chociaż powinna trwać tylko osiem zgodnie z przepisami, ale tu z kolei wchodzi Państwowa Inspekcja Pracy, która jest niedofinansowana, ma za mało ludzi, nie ma uprawnień, więc nie jest w stanie sprawdzić realnie, ile pracują operatorzy, to jest fikcja. Do tego dochodzi stan tych żurawi fatalny, które Urzędy Dozoru Technicznego mimo tego dopuszczają do pracy. Bardzo, no nie mówię, że wszystkie żurawie w Polsce są w fatalnym stanie, ale jakby trzydziestopięcioletnie maszyny, które przyjechały z Niemiec, bo tam już były oddane na złom, a tutaj poskładane z części są sprawnymi żurawiami. To nie są odosobnione przypadki, tylko bardziej raczej norma. I te żurawie są też odbierane przez Urząd Dozoru Technicznego. Dlaczego? Nie mam pojęcia. I jeszcze na koniec te żurawie są kontrolowane przez U D E T raz na rok. Ja w międzyczasie się dzieje, no moim zdaniem, bardzo dużo wypadków, bo mówimy o stu osiemdziesięciu ofiarach śmiertelnych w ciągu dekady. Więc te żurawie są w fatalnym stanie i tam właśnie tak jak w reportażu przedstawiamy, na przykład pęka lina i ginie człowiek, który jest pod żurawiem. A no to kolejna rzecz, bo na przykład w ogóle nie powinni ludzie przechodzić pod przenoszonym ładunkiem, nie powinno być żadnych robotników na dole. Takie są przepisy bezpieczeństwa, ale tak też się nie dzieje, bo znowu wracamy do tego, jakby wszystkim deweloperom zależy na tym, żeby budować szybko, więc nikt nie ma czasu tak przestrzegać zasad B H P.
Zaszokowała mnie taka normalizacja chyba tych wypadków na budowie i przypomniało mi się od razu to, jak jakiś czas temu przechodziłam obok takiej budowy i oni mieli taki wielki jakby baner, gdzie było napisane liczba dni bez wypadku i tam był taki LEDowy wyświetlacz. I oni jakby codziennie tam dokładali jeden dzień, że, że tyle dni już bez wypadku. I pomyślałam sobie, kurczę, skoro jest się czym chwalić, to znaczy, że chyba problem z wypadkami na budowie jest mega poważny. Czy też masz takie refleksje, jeśli chodzi o tę normalizację?
Tak, to jest bardzo ważny temat, którym ja bym się bardzo chciał zająć jeszcze bardziej wnikliwie, w ogóle wypadkami na budowie. Powiem tak, z tego co ja na razie obserwuję, jest tak, że są firmy budowlane, które przestrzegają zasad B H P bardzo rygorystycznie. Są to zazwyczaj duże firmy z zagranicznym kapitałem typu Skanska, które po prostu mają pewną też higienę pracy wpisaną jakby w D N A firmy i one działają podobnie bez względu na to, w którym kraju operują. Natomiast lokalne firmy mniejsze albo które nie mają zachodniego kapitału, no to działają tak jak działają, czyli tak, żeby było najtaniej. Zresztą tu się wszystko łączy, bo podstawowym językiem, jaki słyszymy na budowie, jest język ukraiński. Po polsku niewiele kto mówi. Mówi kierownik budowy i operator żurawia, też nie zawsze, bo wielu operatorów to Ukraińcy. Więc mamy do czynienia z miejscem pracy, gdzie są obcokrajowcy, zatrudnieni legalnie albo nielegalnie, albo półlegalnie, którzy pracują po wiele godzin. Wiadomo, że ich pozycja negocjacyjna jest mniejsza albo żadna z pracodawcą i, i, i historie, które słyszymy od czasu do czasu do nas przebijają się, że ktoś, nie tylko na budowie, tak, że ktoś w ogóle w zakładzie pracy, Ukrainiec czy Ukrainka zasłabła i zmarła na ławce, bo ją pracodawca wywiózł na ławkę, żeby nie mieć problemów w zakładzie pracy, no to wydaje mi się, że to nie są odosobnione wypadki, tylko wierzchołek góry lodowej. Ja, my słyszeliśmy tam też w tym materiale, wypowiada się chłopak, który mówi, że on widział wiele sytuacji wypadków, zdarzeń, katastrof budowlanych, o których nikt się nigdy nie dowiedział, nie było nawet jednej notatki. My nie znamy nawet skali tego, bo mamy instytucje, które nie działają, bo są niedofinansowane, jak Inspekcja Pracy, no i przedsiębiorców, którzy zamiatają te przypadki pod dywan. Znaczy, jeśli zatrudniony na czarno robotnik złamie nogę albo się połamie, no to można po prostu zawiezie się go do szpitala, da mu się pieniądze po prostu do ręki, powie: gościu, nie zgłaszaj tego, tak będzie lepiej dla nas wszystkich. I pracownicy często to robią, albo w ogóle za chwilę to wyjeżdżają na Ukrainę i wracają do Ukrainy i nie, nie są już w stanie w ogóle walczyć o swoją. Jeśli mówimy o narażeniu pracy, no to, to już jest drobnostka, ale to oczywiście jest też bardzo poważny problem, czyli jak masz pracownika z Ukrainy, to po prostu ostatniej wypłaty nie, po prostu mu nie płacisz, bo on nie ma żadnej, on był zatrudniony na czarno, nie ma żadnej pozycji negocjacyjnej, jak, jak ci udowodni, że masz mu zapłacić. Już tego już nie potrzebujesz, po prostu mu nie płacisz, on wraca zaraz zresztą na Ukrainę, już się nie upomni o, o swoje. Więc dla mnie ten, ten wątek narodowości pracowników czy pozycji negocjacyjnej, nawet jeśli to są Polacy, to, to też często są ludzie mniej zamożni czy niezrzeszeni, zatrudnieni na czarno, no, no jakby ktokolwiek nawet sobie robił remont w domu, no to, to wie, jaka jest szara strefa w ogóle czymkolwiek delikatnie dotykającej budowlanki. Zatrudnienie na czarno to jest główna forma zatrudnienia w budowlance.
Jak sobie tłumaczysz to, że przez tyle czasu tak super ważne rzeczy jak y, kwestia budowy, y, praca operatorów, że to wszystko było tak koszmarnie po prostu zorganizowane, że te wszystkie maszyny są w tak fatalnym stanie technicznym, że pracuje się po tyle godzin, że po prostu ludzie umierają na budowach. Jak to sobie tłumaczysz?
No ja to sobie tłumaczę tak, że to bardzo dobrze powiedział Krzysztof Król z, z Inicjatywy Pracowniczej Związku Zawodowego w, w dyskusji po emisji reportażu w Superwizjerze, który mówi, że tą sytuacją rządzą biznes i politycy. Znaczy jakby nikomu nie zależy na tym, mówimy o ogromnych pieniądzach, mówimy o branży budowlanej, o deweloperach, którzy mają milionowe zyski. Każdy, kto próbuje wziąć kredyt na mieszkanie, kupić własne cztery kąty, wie, o jakich my pieniądzach mówimy. To są ogromne pieniądze. To sobie wyobraźmy, że te pieniądze, które my płacimy za mieszkanie, które chcemy kupić albo wynająć w jakimś nowym mieszkalnictwie, wszystko idzie w stronę maksymalizacji zysków deweloperów, tak? Czyli oni próbują oszczędzać na czym się da, na materiałach, co widzą ci, którzy na przykład potem mają jakieś niedoróbki w mieszkaniu, na B H P, na kosztach pracy, dlatego starają się płacić jak najmniej pracownikom. Tu rządzi po prostu kasa. Ja u polityków nie widzę żadnego zainteresowania tematem prawa pracy. Na pracowników nikt nie patrzy w tym kraju. Dokładnie tak samo było w dwudziestoleciu międzywojennym, znaczy na papierze było osiem godzin pracy i zakaz pracy dzieci, w praktyce tego nie przestrzegano, pracowano więcej godzin, dzieci pracowały.
Inspekcja pracy była słaba, no i teraz jesteśmy sto lat później, jest dokładnie tak samo. No może dzieci nie pracują, więc jest postęp.
Pamiętam z twoich wcześniejszych tekstów, że kiedy zajmowałeś się takimi tematami związanymi z pracą, to zdarzało się, że te odpowiedzi środowiska pracowników, którzy mieli właśnie różne problemy, nie były takie, że te głosy nie były takie jednoznaczne. Chodzi mi o to, że czasami część mówiła, że na przykład chce tyle pracować, bo dzięki temu może więcej zarobić. I dla mnie to było dość zaskakujące, że właśnie były takie głosy i takie głosy. I zastanawiam się, jak było w przypadku tego tekstu. Jakie ty głosy dostawałeś od pracowników, operatorów dźwigów?
Tak, tak, oczywiście środowisko operatorów też jest podzielone, w sensie wielu z nich chce pracować po dwanaście trzynaście godzin dziennie, bo chcą zarobić jak najwięcej. Problem w tym, że tu mówimy o błędnym kole. To znaczy pracodawcy zaniżają stawki, robią wszystko, żeby płacić im po szesnaście złotych za godzinę, osiemnaście, dwadzieścia złotych za godzinę, to jest świat i ludzie. No więc kiedy zarabiasz tak mało, no to oczywiście, że chcesz robić jak najwięcej godzin. Jakbyś zarabiał trzydzieści złotych na godzinę, no to może byś chciał pracować tak długo, a może byś chciał pracować mniej, no ale może miałbyś jakiś wybór. W ten sposób, no, no jakby masz, pracodawca ma wszystko, ma słabo płaconego pracownika, który jeszcze robi mu po trzynaście godzin. No to jest dla niego świetna sytuacja. Więc ja, ja się, ja się zgadzam z twoją intuicją, że Polacy chcą dużo pracować i okej, ja rozumiem, że ludzie chcą dużo zarabiać, nie ma w tym nic złego, no po to chodzimy do pracy. Chodzi jednak o to, żeby ta praca odbywała się w jakichś rozsądnych ramach, no przede wszystkim na Boga, no. Gdyby prawo pracy w ogóle nie było żartem w Polsce, no to pracownicy po ośmiu godzinach pracy mieliby po prostu wypłacane nadgodziny, za pracę w sobotę mieliby dwieście procent, za pracę po ośmiu godzinach mieliby sto pięćdziesiąt procent pensji. No ale, ale, ale nie mają, bo nie są zatrudnieni na umowę o pracę, a jeśli są, to na jakąś minimalną krajową, a resztę wypłaty mają pod stołem, więc dla, dla pracowników to też by była lepsza sytuacja, prawda? Wtedy moglibyśmy dyskutować, czy osiem godzin, czy, czy ile ma pracować operator, ale miałby on jakieś no, przyzwoite zarobki za pracę powyżej ośmiu godzin.
A czy cokolwiek już wiadomo o tym, że może po waszym reportażu będą jakiekolwiek zmiany? Że gdzieś po prostu pojawił się jakiś niepokój w tych wszystkich strukturach, w tym systemie?
Znaczy, słyszeliśmy, że Urząd Dozoru Technicznego się zestresował, więc teraz te egzaminy podobno wyglądają lepiej. Jeszcze przed emisją materiału, ale jak już wiedzieli, że zbieramy materiał, bo już byliśmy po rozmowie z rzecznikiem, to miałem głosy, że jakby więcej czasu urzędnicy spędzają. Wiem, że też że było jakieś poruszenie wśród pośredników, czyli tych ludzi dających pracy. Oni jakoś się chyba zastanawiają nad poprawą losu operatorów, bo widzą, że ich pracownicy są wybitnie niezadowoleni. Wiem też, że chodzą jakieś właśnie słuchy o, o planowanym strajku operatorów. Nie widzę niestety zainteresowania polityków tematem. Ja w ogóle widzę, że my w Polsce się zajmujemy w debacie publicznej różnymi rzeczami, ale jakoś prawem pracy mało, czy w ogóle warunkami pracy w Polsce. Więc jak, ale są jakieś jaskółki nadziei, że coś się wydarzy. Natomiast nie mamy na to <laughs> wpływu z Marcinem.
Gdyby słuchał tego jakiś młody człowiek, który powiedzmy, że jeszcze przed tymi jakimiś zmianami, które być może nadejdą za jakiś czas, chciałby zostać operatorem, co go czeka? Z czym będzie musiał się liczyć? Co mu grozi?
To najlepiej, żeby nie zostawał operatorem, tylko żeby sobie poszukał innej pracy. Nie, no naprawdę, bo to zaczniesz zarabiać dobre pieniądze, jak wyjedziesz na zachód, ale zanim wyjedziesz na zachód, musisz nabrać tu w Polsce doświadczenia, czyli pojeździć tu z dwa trzy lata w skandalicznych warunkach, niedopłacony. Czy to jest gra warta świeczki? No to już niech sobie młody człowiek odpowie, czy mu się chce zmarnować parę lat na, na, na pracę w Polsce, zanim zacznie zarabiać prawdziwe pieniądze na zachodzie. Faktycznie po wyjeździe na zachodzie to się zaczynają bardzo dobre stawki, bo operatorzy są potrzebni. Natomiast to nie jest tak, że zrobisz uprawnienia i od razu pojedziesz na budowę na zachodzie, bo właśnie wydaje się, że firmy budowlane na zachodzie już wiedzą, jak wyglądają nasze szkolenia, więc jednak wymagają operatorów, zatrudniają operatorów z doświadczeniem.
Jak to możliwe, że te firmy po prostu udało im się zapełnić te wszystkie budowy pracownikami w momencie, kiedy mają tak skandaliczne warunki pracy? Chodzi mi o to, że wiesz, że jedziesz przez duże miasto i wszędzie masz budowy. Po prostu wszędzie. Wszystko się buduje.
No tak, no i tu wracamy do wątku szkoleń. Właśnie szkolenia są robione masowo, tanio, żeby wyszkolić jak najłatwiej, najwięcej ludzi. No i potem masz operatora, masz po prostu zalany rynek operatorami, którzy są niedoświadczeni, ale przez to jestem lepsi, bo będą pracować taniej. To jakby znowu wracam do punktu wyjścia. To jest system naczyń połączonych, na których zarabiają pośrednicy, firmy budowlane, natomiast firmy szkoleniowe, Urząd Dozoru Technicznego, który przed którym przecież trzeba zapłacić za szkolenia i zapłacić za kontrolę żurawi. Natomiast ten, kto nie zarabia, no to nie, nie zarabia operator, nie zarabiają pracownicy budowy też.
Co cię najbardziej wkurza w tym temacie?
No mnie to najbardziej wkurza to, że to nikogo nie obchodzi. Znaczy, pod pojęciem nikogo mam na myśli komentatorów, publicystów, polityków, temat praw pracy, warunków, w jakich my pracujemy wszyscy, czy pracujemy w biurze, czy na budowie, to powinien być jeden z trzech głównych tematów debaty publicznej po służbie zdrowia i po rynku mieszkaniowym, a nie jest.
Dzięki za dzisiejszy odcinek. Jest to taki krótki teaser, trochę zajawka tematu, o którym więcej napisał Bartosz Józefiak i Marcin Wójcik. Reportaż powstał też przy współpracy Superwizjera, więc możecie go przeczytać, ale też obejrzeć w formie wideo. Jejku, może byliście świadomi tej sytuacji, może nie byliście świadomi tej sytuacji, ale pomyślałam sobie, że może jak zaczniemy rozmawiać o warunkach pracy, to coś się zacznie zmieniać, bo chyba trochę jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że pielęgniarki czy no właśnie pracownicy tacy jak y, operatorzy żurawia wieżowego po prostu zarabiają kiepsko, że nauczyciele zarabiają kiepsko i Osoby w moim wieku chyba już mają trochę wdrukowany taki stan rzeczy. I mam nadzieję, że jednak to będzie się zmieniać i dzięki takim publikacjom coś będzie się ruszać, bo to nie może tak być, że po prostu mamy w Polsce zawody, gdzie jakby jedyna możliwość godnego życia wiąże się z tym, że ktoś wyjeżdża za granicę. Po prostu mega się na to nie zgadzam. Może to brzmi naiwnie, ale to jest dla mnie bardzo ważne. I to jest już koniec naszego odcinka specjalnego. Podejrzewam, że jak będą się pojawiać takie właśnie rzeczy, które mnie szczególnie wzburzą albo uznam, że po prostu no, trzeba o tym powiedzieć, bo jak nie, to nie wytrzymam, no to wtedy takie właśnie krótkie migawki dotyczące różnych tematów społecznych będą się pojawiać. Dzięki za dzisiaj. Idę zająć się moim kotem, bo miauczy z tyłu i nie daje mi nagrywać. Słyszymy się niebawem. Cześć!